A to jest ciekawe. To chyba są pałki, które się już rozkruszyły. Popatrzcie. Tak to wygląda. I w środku mają taką, taką watę. Tak mi się wydaje, że to jest pałka, która, która się już rozsypała. Jak spotkam całą pałkę, to ją... O! Widać. Kurczę. Pałka. I z niej tutaj wychodzi. Jakie fajne. Nawet nie wiedziałem, że takie, takie rzeczy pałka kryje w sobie. Dobra, dreptam dalej. Witajcie. Dzisiaj znowu nagrywam telefonem. Kamerka w karmniku, także tak to wygląda, ale myślę, że nie jest źle. Może nawet głos jest lepszy, bo mam lepsze słuchawki przy telefonie, także z głosem myślę, że jest lepiej. W sensie, że bardziej jest wytłumiony szum. Teraz jestem w sumie koło autostrady, więc ten szum powinien być dość duży, a w tych słuchawkach, w tym mikrofonie mam nadzieję, że aż tak bardzo nie słychać. Wybrałem się na poranny spacer, jak, jak co dzień zresztą. A dzisiaj yy, chciałem pozrywać trochę tych wysokich traw, które widać tutaj z tyłu za mną, i trochę pałek. Sylwia chciała jakieś bukiety robić, więc, więc jeżeli nie znajdę, to chociaż obczaję teren, to najwyżej następnym razem pójdziemy z Sylwią gdzieś poszukamy. A teraz po prostu jak uda mi się coś znaleźć, to, to znajdę. No, sęk jest w tym, że chciałbym przejść na drugą stronę rzeki, a nie chce mi się za bardzo wracać i zobaczymy do, dokąd dojdę. No właśnie z tej strony tutaj przy tych trawach to będzie mi ciężko się trochę przeciskać. Ja wiem, że przeciskałem się nieraz przez różne trawy, ale tak na dobrą sprawę tam później nie będę miał w ogóle już możliwości przejść na drugą stronę. Tak przynajmniej mi się wydaje. A chciałem trochę dalej podejść. No nic. Jakoś spróbujemy wzdłuż tej rzeczki. Dobra, jestem. No jeżeli bym się rozpędził, to mógłbym zaryzykować przeskoczenie tej rzeki, bo szczerze mówiąc nie jest dużo, ale no w sumie tu jest takie miejsce, że można przeskoczyć. Muszę sobie tylko inaczej kamerkę chwycić. Myślę, że tutaj przeskoczę. Uff, dobra, lecimy. Kroki muszę jeszcze wymierzyć, bo muszę się odbić ze zdrowej nogi.
No i poszło. Nie było tak źle. Także jestem już po dobrej stronie rzeki. Przynajmniej po tej stronie rzeki chciałem być. I tu jest trochę teoretycznie lepsze przejście. Też nie wiadomo, dokąd dojdę. W sensie ja wiem, gdzie dojdę. Tylko nie byłem tutaj dość dawno, więc może się okazać, że to przejście nie jest takie, takie jakbym chciał, żeby było. Dalej pójdę chyba bez kamerki, bo mi przeszkadza. Będę musiał chyba znowu przejść na drugą stronę rzeki, bo coś mi się wydaje, że chciałem drugą stroną iść. To znaczy może chciałem tą, ale tutaj dojdę do takiego miejsca, gdzie, gdzie praktycznie już nic dalej nie zrobię. A jak pójdę lewą stroną, to będę miał mniej, większe możliwości. Tu jest też taki, gdzie mógłbym przeskoczyć, tylko coś ja za dużo skaczę teraz po tych... Tak, tu spokojnie, spokojnie mogę tutaj przeskoczyć. To nawet można zrobić większego kroka i przejść na drugą stronę. Także nie ma problemu. Jeszcze zastanawiam się, czy mi się nogi gdzieś tam wbiją w jakieś, w jakiś miękki teren. Chyba nie. Dobra. Ach, poszło. Dobra, to była mała rzeczka, więc nie ma problemu. No i tu mam taki teren. Chcę jeszcze przejść przez jedną, bo tu już drugą przeszedłem rurę. Chcę jeszcze przejść przez jedną, która jest tam dalej. I tam jest takie większe pole, to, to zobaczymy, co tam jest. No tu teoretycznie tych pałek nie ma, chociaż są te trawy. To najwyżej trawy pozbieram. Tylko że znowu, no tak, teraz nie będę musiał skakać przez rzekę. To jakoś to może do domu doniosę, a może znajdę gdzieś jeszcze jakieś inne fajne miejsce. Dobra, patrz Paweł pod nogi. No, przecież ta trawa jest piękna, ona jest większa ode mnie. Wydaje mi się, że do takiego jesiennego bukietu byłaby jak złoto. To znaczy mi się może wydawać, to też jakby tutaj sobie będzie Sylwia z tym działać. Ja akurat takiego wielkiego poczucia piękna, jeżeli chodzi o bukiety, to nie muszę mieć.
Na szczęście wziąłem w miarę wodoodporne buty, bo tu jest strasznie mokro, więc jeszcze buty nie przemoczone. O, i tu jest ta trzecia rura. Tam sobie przejdę na drugą stronę i zobaczymy, co tam jest. W takich rurach to fajny jest głos. Odbija się echo. Pod warunkiem, że się głośno mówi. Chociaż nie, ta rura jest taka dość krótka, więc tu nie jest takie, nie jest tak jak w tamtych wcześniejszych. Tamte wcześniejsze były jakieś takie bardziej, bardziej było słychać echo, a tu tak trochę mniej. Rzeczka tu jest płytka, ale tutaj nie ma żadnych kamieni, tu jest po prostu bagno. Myślę, że w tym miejscu też można byłoby przeskoczyć. Coś mało wody jest w tym, w tym roku, więc pewnie dlatego tak, tak sobie skaczę z jednej strony na drugą. O, i tutaj zobaczymy, co tutaj jest na tych łąkach. Najwyżej sobie zrobię dobry spacerek, bo właściwie najważniejsze w tym wszystkim w dzisiejszym dniu to jest spacer, a rzeczą drugorzędną jest to, czy wrócę z jakąś zdobyczą, czy z pustymi rękoma. O, tu się zaczyna teraz. Tu w ogóle to jest... Ja wam tu pokazywałem w zimie, wiosną. Tu się schodzą dwie rzeki. O, popatrzcie. I tak to wygląda. I tu już jest szerzej. Myślę, że tutaj nic z takich rzeczy jak, jak szukam, to nie znajdę. Ale przynajmniej dobry spacer będę miał zaliczony, więc to jest najważniejsze. No i toż to, z czego się cieszę bardzo, to to, że zauważyłem tą pałkę rozwaloną, bo przynajmniej wiem, jak wygląda w środku pałka. Tak na dobrą sprawę to do tej pory się nie zastanawiałem nad tym, czy, czy tam jest jakaś, co tam w środku jest, a tam po prostu no taka, taka wata.
O, i co my tutaj mamy? Trochę starych drzew. O, trochę mchu. Dobra, i tam dalej już nie idę. To już pomalutku się wrócę. Po drodze były chyba tylko te dwie pałki z drugiej strony rzeki i chyba jedna pałka taka cała, jak widziałem, z mojej strony. A tak to myślę, że trzeba byłoby się wybrać o tam dalej, na drugą stronę, to tam może coś będzie, ale tam się wybiorę jutro, bo dzisiaj to będzie już pewnie za dużo. Nie mam zamiaru się tutaj teraz wracać i z powrotem tam dalej iść. A przez rzekę nie jestem w stanie przeskoczyć. Odgłosy ptaków. To jest takie fajne miejsce, gdzie, gdzie sobie w spokoju ptaszki żyją. Tu jest dość sporo drzew. Tu jest taki domek, w którym już teraz nikt nie mieszka. Cała ta posesja jest ogrodzona. I ptaszki sobie tutaj mieszkają. No w sumie tak, nikt nie mieszka, no ptaszki mieszkają. Tak to wygląda. Dobra, to ja się wracam. Pewnie dzisiaj wrócę z pustymi rękoma, ale przynajmniej spacer jest zaliczony. O, są pałki. W sumie przechodziłem koło nich <clears throat> i nawet ich nie zauważyłem. Być może dlatego, że z tej strony są takie strasznie... O, one tak wyglądają. Takich pałek nie będę zrywał, bo one strasznie się kruszą. Popatrzcie, co tu w środku jest. Jest to takie bardzo miękkie, przyjemne w dotyku. Ale to jest całe, całe się to kruszy. Ta pałka też jest w takim stanie. Ona tu zresztą jeszcze jest mokra w dodatku. Te można powiedzieć, że są lepsze, ale też. Ja je widziałem z tamtej strony, więc pewnie dlatego nie zwróciłem na nie uwagi. Nie były dla mnie atrakcyjne, no bo są rozbebeszone. Ja potrzebuję taką, takie pałki, które są solidne. O, jak to aż wyszczela. Popatrzcie, ile z tego się produkuje. Tego wszystkiego.
Jest mega przyjemne w dotyku. <laughs> Będę się bawił zaraz jak dziecko. Tak to, tak to wygląda. No nic. Ja muszę znaleźć taką pałkę, która się dobrze trzyma, chociaż nie wiem, czy znajdę o tej porze taką, ale przynajmniej żeby była cała. <clears throat> No może jak do domu doniosę, to przez chwilę ee, zrobi swoją robotę i będzie zdobić kwietnik. I już jestem w domku. Jest nawet i pałka. Nie wiem w jakim stanie, czy ona się nie rozsypie, ale jest. Jakiś tam surowiec do zrobienia czegokolwiek myślę, że jest zebrany. Zobaczymy, co Sylwia z tego będzie umiała zrobić i czy będzie chciała, żeby w tą stronę iść i szukać jeszcze takich rzeczy, czy może czegoś innego. Także ja spacer dzisiejszy mam zaliczony. Zaraz idę zrobić sobie śniadanko i będę działał sobie dalej. Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia do następnego razu.